56. odcinek, idę do pracy. To jest Kasia, moja dziewczyna, tak wygląda. Miała się nie pokazywać, ale jak ma maseczkę, to w sumie nikt jej nie rozpozna. I odprowadza mnie do samochodu, bo dzisiaj samochodem pojeżdżę. Popracuję, pomyślałem, że lepiej będzie samochodem, chociaż w sumie jest teraz ładna pogoda. Kasiu, ciepło jest. Nie jest tak źle na tym słońcu, no.
Na słoneczku.
Mogłem rower brać jednak, ale już za późno. <laughs> Dobra. Przyszliśmy do samochodu, Kasia mnie teraz pożegna, co musi być uwiecznione na filmie. Ej, no ale w maseczce. Nie, no dobra. Mało namiętny.
No,
<laughs> Przy kamerze to nie, wstyd.
skromnie.
Namiętny pocałunek był poza kadrem. Później <laughs> ruszam. Jakieś chmury deszczowe się zbierają, ale nie wiem, czy będzie padać. W sumie już nie zapowiadają deszczu. Wczoraj wreszcie popadało na szczęście, jutro ma padać, ale dzisiaj nie. To mogłem rowerem, ale dobra. 2 maja to powinien być bardzo mały ruch na mieście, więc warto skorzystać i samochodem pojeździć. Zaczynam pracę o 16, jest 15:33, więc trochę za wcześnie się tu zjawiłem. Jestem na Emilii Plater przy barze Pacific. Tam, gdzie ostatnio chyba się sporo dzieje, chociaż teraz nie ma akurat żadnego dostawcy. No ogólnie luz na mieście też. Znowu są miejsca do parkowania wszędzie, więc nie powinno być źle dzisiaj. Ale ludzi już więcej chodzi niż wtedy w tą niedzielę, gdy... Nie, to był poniedziałek, gdy nagrywałem w samochodzie odcinek. No jak jechałem przez Żoliborz, to się włączyłem, żeby sprawdzić, czy coś nie wpadnie i może bym wtedy zgarnął jeszcze przed dyżurem jakieś dostawy, ale nic nie wpadło, więc teraz się w sumie wyłączyłem, bo nie chcę, bo to i tak mi się będzie liczyć do gwarancji, jakbym teraz coś nawet dostarczył. O, jedzie jakiś dostawca Wolt. Tu mam jakieś placki z jabłkami, jakieś, co tam jeszcze jest do jedzenia na obiad. Kasia mi zrobiła. A ja po pracy jadę do domu, tam sobie przenocuję i później wracam na jutro do Warszawy, ale nie pracuję, za to w przyszłym tygodniu się pozapisywałem na dyżury. I to miałem takie dyżury zrobione w środę i w czwartek, że od 10:30 do 14:30, później przerwa na przywiezienie Kasi z pracy do mieszkania i później od 18 do 22:15 miałem znowu pracować. A się okazało, że Kasia jednak nie będzie kończyć o 15:30 pracy, tylko nadal ma skrócone godziny do 13:00. Czyli musiałem oddać te dyżury jednak poranne, ale to i dobrze, będę sobie jeździł od 18 do 22:15. Nie wiem, samochodem pewnie. Zastanawiam się, czym pomyślę jeszcze. I mam 3 dyżury właśnie takie 18, 22:15, wtorek, środa, czwartek. Nie było, znaczy nie wiem, czy łatwo było je złapać. Ledwo się zaczęły te, pojawił się grafik o 10:02, to po minucie już nie było żadnych do wzięcia <laughs> zmian. Wszyscy wszystko wzięli, co chcieli. Znaczy, co chcieli, to co było, to co się dało. Ja wziąłem te 3 dni jako tako i wystarczyło mi.
Dzisiaj przyjechałem na te 4 godziny, czyli zarobię 80 albo 90 zł brutto, czyli jakieś 60 netto, z czego na benzynę wydam pewnie 20, <laughs> więc przyjechałem tu po 40 zł. Boże. Nie opłaca się krótko pracować, zwłaszcza jak się samochodem podjeżdża. Trzeba robić długie te dyżurki jednak. I dzisiaj pracuję pierwszy raz w takiej strefie już połączonej, czyli Mokotów i centrum. Bo ostatnio jak to o tym mówiłem, to jeszcze nie były połączone, teraz już jest, czyli może mnie stąd wyrzucić nawet do Galerii Mokotów <laughs> na ten cybernetyki i tak dalej. I nie wiem, czy to fajne. Do Galerii Mokotów to nie, nie, nie. Coś jest nie tak z tą moją maseczką, którą noszę na gębie Johna, tak zwisa tutaj mi nisko <laughs> na szyję całą, nie wiem dlaczego. Ale ważne, że się w niej lepiej oddycha niż w tych innych, które tak przylegają ściśle. Jest takiego materiału zrobionego, że całkiem wygodnie się oddycha. Nie narzekam. Znaczy narzekam strasznie, bo od czasu jak wprowadzili ten nakaz, ja to już chyba mówiłem, to przeziębiony jestem. No cały czas mnie tu albo tu coś kłuje w gardle, tu jakieś kaszle, katary i tak dalej. No, jak tak ludzie będą to nosić, to będą cały czas przeziębieni non stop. Porozglądajmy się trochę, zobaczmy, co tu jest dookoła na ulicy Emilii Plater. Pracowałem tutaj przez rok, tam w tam dalszym budynku. Fajnie było. Apartamentowcu. Co tam jest za mną? Nie wiem, bo ja nie widzę. <laughs> Fajna uliczka. Moja ciocia tutaj mieszkała. Kiedyś tam dalej, nie na Emilii Plater, tylko następna ulica, czyli Noakowskiego. Więc bywałem tutaj już w dzieciństwie. A bywałem, raz byłem. <laughs> Ze dwa. Nawet jak jeszcze nie mieszkaliśmy tutaj pod Warszawą. Może jak się postaram, to nawet tą stówę wyrobię chociaż. Czyli 200 zł dostanę za 100 dostaw. Teraz mam ile zrobione? 8? 8, <laughs> no to jeszcze 92. Dzisiaj będzie za 8 powiedzmy. 8, 8, 8. No jestem w stanie to zrobić. Muszę tylko trochę popracować. I piękny bonus 200 zł. Co za fortuna. Jeju. Nigdy najwyższego nie zgarnąłem w końcu. Szczególnie teraz. 2 dni temu były urodziny Kasi. I z tej okazji Kasia kupiła mi bluzę. I to podobno dobrą. <laughs> Znaczy bardzo fajna, tak. Potwierdzam. Kasia też zatankowała mi benzynkę do pełna. Bo tak to nie byłoby mnie stać na benzynę. <laughs> Benzyna kosztuje obecnie jakieś 3,20 na tych najtańszych stacjach. Więc warto by było ją teraz kupować i gromadzić gdzieś najlepiej w jakimś zbiorniku pod domem. <laughs> Jakieś 1000 litrów, bo później zdrożeje pewnie i co? I będzie żal, że się nie zrobiło zapasów.
15:58. Okej, może się włączę, chociaż zaraz jeszcze minutka. <laughs> Nie no, dobrze, włączę się. Jestem online, spokojnie. Widziałem jednego dostawcę póki co na rowerze. Jakoś nikogo nie ma dzisiaj przed Pacyfikiem, więc ruch jakoś tak chyba mniejszy, ale karteczka jakaś wisi na tym. Nie wiem, co tam jest napisane. Zobaczymy. Ja oczami tego nie zobaczę, ale aparat to zobaczę. Dobra, czytamy, ustawiamy ostrość. Widzę, że jakaś opcja Wolt Market się pojawiła, znaczy nie w naszej aplikacji kurierów, tylko chyba u klientów. I klienci mogą teraz zamawiać jakieś rzeczy do jedzenia, takie produkty. Ale to z restauracji jest podobno, że pizzerie to sprzedają tak razem z, mają dostawy, a obok też oferują właśnie jakieś takie produkty spożywcze. Zaraz powiem jakie, bo tu ktoś dał. Typu tak, marchew, ziemniak, burak, jabłka, arbuz, tost pszenny, sok jabłkowy, czekolada mleczna. <laughs> No i takie rzeczy teraz też wozimy. Dobra, co to za różnica w sumie? O, jest dostawca Wolt na skuterku. Czy to ktoś znany? Nie rozpoznaję. Tak bym chciał jeździć na skuterze. Ale nie kupiłem, jak już mówiłem. Ale planowałem. Chciałem nawet taki za 7000. No aha, czyli przyjechał tutaj dostawca na skuterze, mimo że ja obok stałem, bo ja siedziałem wyłączony. Jakbym się włączył, to mi pewnie by tutaj wpadło i o. <laughs> Miałbym bliski odbiór łatwy. Czemu ja się nie włączyłem wcześniej? Trzeba było się jednak włączyć, nie? I pewnie przeze mnie kolega musiał tutaj jechać, nie wiem, z Okęcia. <laughs> Go wezwało. Czeka. A tak, to ja bym już tam sobie czekał, właściwie tutaj bym siedział. Boże, odkąd tu przyjechałem, minęło jakieś 30 minut i tu stała taka para cały czas na ulicy. Ja się zastanawiałem, po co oni przyjechali, na to czekają. A to się okazuje, że z Pacyfiku na jedzenie zamówione dostali po 30 minutach. No, znaczy, no przyjechali może za wcześnie, ale ten dostawca Wolt też tu czeka nadal. Bo jednak z tego co widzę, to w Pacyfiku są jednak czasy oczekiwania spore. Dobrze, robię zbiórkę pieniędzy na skuter. Zakładam Patronite. Wpłacajcie. <laughs> Nie no, tak patrzę na ten skuterek kolegi, kurde, to jest fajne jednak. Pod warunkiem, że deszcz nie pada. No i po śniegu też nie za fajnie. Ale ja na skuterze to się bałem wiatru na przykład, bo jeździłem tylko na tym elektrycznym, tam 40 na godzinę ograniczenie. A jak jechałem, to o Boże, zdmuchnie mnie. <laughs> Na rowerze to się nie ma takiego wichru jednak we włosach, jak tam. Niebo ma dziś kolor Wolt.
A ja nadal tu stoję, no i nic. I nic, i nic. Czekamy na zamówienie. Ale ile czasu czekam? 15 minutek. Tak, i wpadł mi bar Pacyfik 6 minut opóźnienia. Co kurde? <laughs> Przecież ja tu stoję cały czas. No dobra, idę sobie tam. Odebrany, kolega też już ruszył. Pogadaliśmy i ja na Czerniakowską jadę, czyli fajnie, bo tu wchodzę sobie, skręcę i tam na dół. Chyba tam będzie nawet gdzie zaparkować. Chyba. No i zostałem oficjalnie samochodowym leniem. <laughs> Już mi się nie chce rowerem. Nie, żartuję, nie jest tak źle. Spoko, zaparkowałem 200 metrów od <laughs> budynku. Mimo że było miejsce parkingowe pod samym budynkiem. Zdarza się, że miała być czwórka. No czwórka, a nie trójka. A, dobra. A nie problem jest zaparkować gdzieś dalej, bo to i tak szybciej wychodzi niż rowerem. Więc w sumie jestem zadowolony. O, tu było miejsce, tu trzeba było parkować. A ja wjechałem tam w tą uliczkę 200 metrów. <laughs> Nie no, może 100 metrów w sumie. Znowu jestem pod barem Pacyfik. Nie mam co prawda żadnego odbioru jeszcze. Tylko ta jedna dostawa, jest 16:50. No i poczekam tutaj. Nie wiem, po co tutaj wróciłem. Paliwo wypalam tylko jak tak jeżdżę, że tam gdzie dostarczę, to tam nie zostaję, tylko wracam z powrotem tutaj do centrum. No ale niby tak trzeba. Tylko to niekoniecznie musiałem aż tutaj jechać, no na Chorzów, ale dobra. Niech będzie, tu mi się podoba, dobre miejsce. I bar Pacyfik fajny, bo się długo czeka. Czas mija. No ale przynajmniej 12,20 za tą dostawę. Na rowerze to ja bym tam miał jakieś 10. Czy to pokrywa koszty paliwa? Teraz może tak, bo tanie. Nie. O, znowu bar Pacyfik za 7 minut. To jak za 7 minut to ja tu w ogóle siedzę, nie ruszam się stąd. Dopiero tam podejdę za 7 minut. PCFK Dog Deluxe. Taka potrawa. O, jakieś drugie zamówienie od razu. Może z dwoma będę jechał. Nie, dobra. Dokąd? Zobaczmy to przerażające miejsce. Ej, tu się nie da. <laughs> Co to jest? Kino Luna, to tam gdzie jest krowa żywa, gdzie są, ale tam w ogóle, gdzie tam w ogóle miejsce do parkowania? Ludzie, tutaj z Polnej tam przyjdę, czy co? No jak mam? Dobra. Możliwe, że się znajdzie na Mokotowskie miejsce, ale jak nie, to przesrane. <laughs> Oficjalnie przesrana dostawa. Nie no dobra, to wtedy tu pojadę, tu, a idźcie. Nie za dobre. Wywnioskowałem, że najłatwiej to tam będzie z Oleandrów dojść po prostu, spod Młoda. Nie wiem, nie ma dobrego sposobu na dostanie się tam.
Tym razem czas oczekiwania ponad 15 minut. No licząc tymi 7 to 20 parę. I jadę w to trudno dostępne miejsce. <laughs> Ale mam dwa pomysły, jak tam zaparkować, więc może jeden z nich będzie dobry. Zmieniłem plan, zostawiłem na Polnej samochód i idę <laughs> z Polnej. Taki spacerek sobie zrobię przez światła. To jest tam przy Krowarzywach na rogu. Tylko nie wiem, od której strony jest wejście. I słusznie dobrze zrobiłem, bo nie było miejsc do parkowania przy tym bloku. No tutaj nie ma, jak widzicie, dookoła. Także spacerek, a teraz już mi wpadło trzecie, Duza Micha na Puławskiej daleko. No ale muszę wrócić do samochodu, te 200 metrów, jak nie 300. <laughs> To znaczy tutaj akurat miejsce było na Mokotowskiej. Tyle, że ja się chciałem dostać na plac Zbawiciela tak jak rowerem, a tam okazało się, że to jest jednokierunkowa ulica. Ta, jak ona się nazywa? Nowowiejska. <laughs> Tam, gdzie tramwaje jeżdżą, nie można tak pojechać jak rowerem. Także inaczej wymyśliłem. Ten lokal Duza Micha to znajduje się tutaj na Puławskiej za mną. Ale wejście jest od Olkuskiej teraz, przez inny lokal. Więc miejcie to na uwadze. A z dostawą jadę na Mozarta, okolice Beksińskich. Daleko. Prawie Ursynów już. Ale nie szkodzi, samochodem się przejadę. Już połowa dyżuru za mną, ponad. Mili ludzie w tym lokalu, bo wpuścili panią do ubikacji z zewnątrz, która przyszła. Musiała się szybko załatwić. <laughs> Jeszcze na koniec się pyta, ile płacę. Mówią, nie, za darmo. No to jednak można. Jednak udostępniają kibelki. Gdzie nie gdzie. No a ja parkuję gdzieś tam, o. Z Olkuskiej odbiór, a przy Wiktorskiej parkuję. <laughs> To jeszcze po drodze była Racławicka. Ale dobra, dobra, co to jest? Tam półtorej minuty spacerku i ruszam. I bardzo fajnie tym razem. Pod sam blok podjechałem. <clears throat> Blok Beksińskich jest obok. Moje ulubione miejsce na tym osiedlu. <laughs> I wracam, nie wiem gdzie wracam. I o, słynna ulica Mozarta. A to chyba w mojej głowie słynna głównie. 18:15. Aha, to połowa dyżuru dopiero minęła, jak tu jechałem. Dobra, jeszcze 2 godzinki. Ewentualnie mogę zostać trochę dłużej, ale nie sądzę, żeby coś wpadało poza grafikiem. Ej, zaraz, ja na pewno tu parkowałem. Tak. <laughs> To się nazywa pod całym blokiem. Idę tylko 50 metrów. To już jest dobry wynik. Nie no, spokój dzisiaj jest.
Akurat jak jechałem Aleją Niepodległości, mijałem to Dąbrowskiego, to mi wpadł Gringo Bar Mokotów, to trochę musiałem się wrócić, ale już jestem z powrotem na Odolańskiej i idę i gdzieś tam na Mokotów, z tym jadę daleko. Już mam jedzonko, tak naprawdę to na Naruszewicza jadę, czyli jednak nie tak daleko stąd. To jest daleki Mokotów, ale to nie jest daleko stąd. No, nawet deszcz zaczął padać trochę. Nie tyle padać, co kropić. 18:35. <clears throat> Jakiś dostawców widzę, nawet dziewczynę z taką szybą tutaj przed twarzą. Właśnie, możliwe, że w tej szybie to przyjemniej się pracuje niż w tej całej maseczce. Albo najlepiej to i w maseczce, i w szybie. Dostarczone. Wszystko wygodnie. Piękny deszczyk pada. Ach, jak ja lubię deszcz. Szczególnie jak samochodem pracuję. Bo rowerem to tak trochę mniej. No, niezła pogoda, niezły deszczyk. Pięknie pada. Tak, cały czas słucham muzyki tego kolegi z Wolt. Nic więcej mi nie potrzeba, wystarczy to. Czemu to tak się patrzą na mnie? <laughs> Przyjechałem w to samo miejsce, w którym stałem w 54. odcinku na Koszykową. Uciekłem z tego Mokotowa, bo jeszcze mi tam wezwie Galerię Mokotów, a ja jeszcze nie podałem swojego numeru rejestracyjnego, żeby móc wjeżdżać na parking. No właśnie, powinienem to zrobić. Odkąd centrum jest połączone z Mokotowem. Dobra, gdzieś tam w suporcie przyszła wiadomość, żeby to zrobić. Bo podobno w Galerii Mokotów się chyba albo płaci za parkowanie, albo ma się tam ileś tam wjazdów w ciągu dnia darmowych. I jak się nie poda tego numeru, że się jest z Wolt, to się nie będzie mogło tam wjeżdżać za darmo. Nieskończoną ilość razy w ciągu dnia, czy coś takiego, nie wiem w sumie o co tam chodzi. Nie byłem jeszcze na parkingu pod Galerią Mokotów. O, tęcza. Ale zaraz, żeby była widoczna, to ja muszę ściemnić obraz na manualnym trybie. Proszę bardzo, teraz jest lepiej widoczna. Tutaj ten ładny budynek, który jeszcze nie jest otwarty chyba nadal, ale jest ładny rzeczywiście. I tęcza. Ale przestało padać już. Jeszcze godzina do końca, czyli 3 godziny pracy dopiero, a ja już zgłodniałem. Gdzie te placki zrobione przez Kasię, gdzieś je tam dostałem. Powiedziałem, że nie będę jadł, ale może jednak, <laughs> że zjem je w domu dopiero, ale chyba się teraz nimi napcham trochę. 3 godziny pracy za mną i dopiero 4 dostawy, 47 zł zarobione. Słabiutko. I to znowu jest nudniejszy odcinek, bo w samochodzie to jak pracować? Nie no. Nie wiem właśnie jak pracować we wtorek, środę i czwartek, czy w samochodzie, czy Nie wiem, ja bym chciał, żeby było tak jak wtedy w poniedziałek, że w ogóle ludzi nie było. <laughs> To były piękne czasy jednak. Znaczy w poniedziałek ten świąteczny, wlany poniedziałek. Mój drugi telefon jest nieczynny, skończyło mi się doładowanie i nie stać mnie na kolejne. Też jestem biedny. <laughs> Kiedy ja zacznę wreszcie normalnie pracować? Aha, a jak się zaczynał rok, czy tam nie pamiętam, kiedy to było, w marcu, na początku marca, czy jakoś tak, w lutym, w marcu, co mówiłem, że nowy początek, no wszystko będzie pięknie teraz. <laughs> Właśnie widać, jaki... Przecież tak naprawdę dobrze można zarobić teraz, no. Jak się dopadnie te godziny na grafiku, to nie jest źle, no. I wcześniej można było dobrze. To był błąd, że nie pracowałem wtedy, jak były początki koronawirusa. Miałem przeprowadzać te testy tych jakichś rowerowych rzeczy różnych, ale nigdy nie nagrałem niczego, bo nie chciało mi się z domu wyjść. <laughs> Nie wiem, o, jest jakiś dostawca rowerowy z tyłu. Pewnie cały przemoczony. Wiecie, co ostatnio powiedziała koleżanka, która samochód teraz chce sobie kupić? Że jej się Toyota Yaris nie podoba. Boże, <laughs> jak to jest możliwe? Jak komukolwiek ten samochód może się nie podobać? Przecież to jest najbardziej uniwersalne piękno. I nawet wnętrze jest piękne, no zobaczcie, przecież ta linia tutaj przechodzi tak ładnie, tu płynnie, tutaj tak w drzwi przechodzi. Przecież to jest śliczne, ta faktura tych foteli, nie tak jak miałem w Fiacie Punto, jakieś centki i kwiatki. No ale najlepsze jest to, nie wiem, czy wy to w ogóle jesteście świadomi, co tu się wyprawia. O, nie wiecie chyba, że w Toyocie Yaris jest, zaraz wyłączyłem tu, jest ten wyświetlacz tak głęboko, on jest, o, on jest na poziomie, nie, włączę. Tak jak widzę na przykład ten słup, to ten wyświetlacz jest na poziomie tego słupa. To nie trzeba zezować oczu, żeby tu spojrzeć bliżej, tylko patrzy się daleko i tu się też patrzy daleko. I to jest, kurczę, super wynalazek. Nie rozumiem, czemu go nie ma w innych samochodach. Przecież jak się patrzy, jak człowiek jedzie tak i patrzy się daleko i musi spojrzeć na zegary, to musi tak zeza zrobić, nie? Musi zmniejszyć ten, zbliżyć oczy, <laughs> wzrok skupić bardziej. A Toyota Yaris jest takim pięknym, przemyślanym samochodem, że ma to tak głęboko, że to widać, że to się rusza, o, inaczej. O, i coś wpadło nawet na moim filmie Skazka na Jasnej 10. Co kurde? Aha, to tam ta rosyjska cholera. O kurde. Zaraz, Jasna to nie jest taka fajna ulica na samochód. Gdzie ja tam zaparkuję? No tak, jeżdżąc rowerem zapominam, że tu można górą przecież pojechać. To co innego, nie muszę stać na skrzyżowaniu na dole.
Świetnie. I w prawo i gdzieś tam na Jasnej może się uda zaparkować, nie wiem. To graniczy z cudem według mnie. <laughs> Dobra, gdzieś tam się najwyżej przejdę. O, dostawca Wolt. Cześć. Ta jasne, twierdziłem, że nie ma miejsca, to co? Ja pamiętam jakąś inną ulicę, naprawdę. <laughs> Znaczy inne czasy, jak było to wszystko zakorkowane. O, już gotowe jedzenie, lecę. Proszę, to tutaj mówiłem, że jest kiepsko z parkowaniem. <laughs> Pustka. Jadę po drugą dostawę jakoś. Co i drugi odbiór mam z Karolkowej, ale za 17 minut dopiero. Czyli tak, najpierw muszę poczekać tutaj na jedzenie, a później dostarczyć tu. To chyba mądrze by było dostarczyć tu i do restauracji podjechać. No. Zobaczymy, jak to tam będzie z czasem. Dzień dobry, cześć! <laughs> A jaki ładny widok, Wolt. Nie, nieładne ujęcie zrobiłem, mogłem ładniejsze. Za duży zoom. Tutaj na Karolkowej odbieram drugie zamówienie i zaraz dostarczam obok. Na parkowania to lepiej nie pokażę, bo nie za ładnie wyszło. <laughs> Ale blisko, obok. I oczywiście zamiast na Rogalińską wjechać i sprawdzić, czy tam są miejsca do parkowania, to tam Toyotkę zostawiłem i podejdę. Zaraz, zaraz powiem, czy są miejsca do parkowania na Rogalińskiej. Nie wpychałem się, bo nie znam tej ulicy dobrze. Szczególnie z perspektywy samochodu. Kurde, jednak było miejsce do parkowania. O, tam jakaś impreza, może ja tam niosę to. <laughs> Tą dostawę. Nie no, nie mówcie, że nie działa. Ej, na szóste piętro będę szedł, kurde, bo nie działa winda. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, że nie, dobrze, że nie 12. Może któraś zadziała na którymś piętrze. Skąd ja mogę wiedzieć, które to jest piętro teraz? <laughs> Drugie, a może pierwsze? Dostarczone. Teraz muszę zejść z tego szóstego piętra. Nie ma łatwo w tym bloku. I na Bitwy Warszawskiej jadę. Na Ochotę starą. Okej, i kończę w sumie. Zaraz. Gdzie to wyjść? Nie. Po co ja sobie te spacery urządzam? <laughs> Zamiast zawsze podjeżdżać jak najbliżej. Zobaczymy, jak na Bitwy będzie, bo to w sumie tam nie bardzo jest gdzie parkować. Chyba, znowu. No i patrzcie. Było miejsce do parkowania, bo tu jest taki parking. Tam też, ale co tam, nawigacja pokazywała, żeby gdzie indziej skręcić wcześniej pod sam blok. Co było głupie, bo tam w ogóle nie można parkować. O proszę, nawigacja kazała tutaj wjechać. No a tutaj się nie da zaparkować. O.
Tam nie wjadę, tu nie wjadę. <laughs> Nie można się słuchać nawigacji. A ja tu wjechałem i musiałem wyjeżdżać. <laughs> Smutno mi, bo gdybym zakończył tą dostawę 2 minuty później, to bym dostał dodatkowe pieniądze za nią osobno. Czyli 80 zł na grafiku i plus dodatek za tą dostawę. A tak to niestety. No nie przeciągnąłem. Mogłem tam stać te 2 minuty i przeciągać, <laughs> ale nie. Nie mogę. Moja godność na to nie pozwala. <laughs> Etos pracy, o którym mówi pan Karoń. Dobra. Jestem w sumie blisko swojego domu w lesie, więc jadę do puszczy. Pomyślałem, że jeszcze popracuję, ale nie, już dobra. Tu jestem przy dworcu zachodnim. Przez Bemowo przejadę i będę w domu, także koniec na dziś. 80 zł. Marnie. <laughs> Kilometrów przejechanych chyba 60. A jak do domu dojadę, to będzie 80. O, Sym Fiddle 2, taki skuterek, podobno spoko. Koreański. Brałem go pod uwagę, miałem sobie kupić używany taki. Ale nie wiem, jak to tam z używanymi, czy bym sobie poradził później z jakimiś tam naprawami. Trzeba dobrze trafić i się znać na naprawach, a na skuterowych naprawach w ogóle zero. Nic się nie znam. <laughs> Na rowerowych to pewnie, a na skuterowych nie. Dobra, tak patrzę na te statystyki, czemu jeszcze mi nie podsumowało? No nie wiem, nie podsumowało, ale w każdym razie no te 6 dostaw, tu powinno zaokrąglić do 80, dać te napiwki. O, Kasia się pyta, może przyjedź do nas. <laughs> No nie no, do lasu, jestem bliżej lasu. Kasia by zawsze chciała, żebym tam do nich przyjeżdżał. <laughs> I tu mi dobrze, i tu, i w lesie, i u Kasi. I napiwek 5 zł dostałem na pocieszenie. Czyli ile w ogóle zrobiłem? Niewiele. A dzień był taki spoko, trochę trudniejszy niż poprzedni dzień dostaw samochodem, ale w sumie nie było nic strasznego. Dobrze. Jednak zmieniłem zdanie, jadę do Kasi na Białołękę. Tam dzisiaj sobie przenocuję. Czyli u siebie. <laughs> Jakie ładne włosy Kasia ma mokre.
Ale ja mokre włosy.
<laughs> Może przyjdzie jeszcze? Jeszcze się nie umyłem.
Ja mam mokre włosy, skarbie.
Nadaje się mama na odcinek?
Nie.
<laughs>
Ja się nadaję.
A to Wiktor i jego PlayStation. To jest Wiktor, trzyma pada. Kino domowe, PlayStation. No i frugo. Kurde. Ten sznurek mi się tu zahaczył.